W Chinach prowadzą wojnę z pogodą. Susza jest tak poważna, że wystrzeliwują rakiety w niebo, aby sprowadzić deszcz.
Postanowili sprawić, by padał deszcz na pustyni w Chinach nie raz, nie jako pokaz telewizyjny, ale rok po roku na tym samym pasie piasku, aż gołe wydmy zaczęły się zazieleniać na zdjęciach satelitarnych.
A teraz do Chin, gdzie rząd stara się rozwiązać problem smogu. Chińskie media podały w środę, że Pekin będzie używał sztucznego deszczu do zwalczania smogu w dni, gdy zanieczyszczenie powietrza jest duże.
Większość ludzi nigdy o tym miejscu nie słyszała. To nie jest Dubaj ani Las Vegas. To odległy fragment pustyni Javaraj w regionie Alxa w Mongolii Wewnętrznej, na poszarpanym skraju Gobi. Przez dziesięciolecia ta ziemia robiła dokładnie to, co pustynie robią. Przesuwała się. Wydmy powoli się przesuwały, a krzewy usychały. Każda burza piaskowa, która tu wiało, nie zatrzymywała się lokalnie. Pył z tego miejsca niósł wiatr w stronę niektórych z największych miast Chin, przyczyniając się do brązowych niebios i dławiących wiosennych burz, które nawiedzały takie miejsca jak Pekin i Tianjin. Pasterze obserwowali, jak ich tereny zielone się kurczyły, a rolnicy patrzyli, jak ich pola stopniowo się zakopują. Całe wioski cicho otrzymywały wybór: odejść dobrowolnie lub zostać powoli pochłoniętym. Chiny stanęły przed brutalną rzeczywistością. Jeśli nie powstrzymają tego piasku, pustynia nadal będzie pożerać kraj. Pustynia, która nie chciała przestać się przesuwać. Więc lokalni urzędnicy, inżynierowie i meteorolodzy w banerze lewym Alxa usiedli z dzikim pomysłem i prostym pytaniem. Co jeśli ten pas pustyni przestanie już zachowywać się jak pustynia? Zamiast tylko sadzić drzewa i modlić się, postanowili wpłynąć na atmosferę. Plan był prosty na papierze i szalony w praktyce. Wybraliby wąski pas na północno-wschodnim skraju pustyni Javaraj, około 200 km długości i od 3 do 10 km szerokości, i zmusili tam do wystąpienia większych opadów deszczu, a następnie użyli tej dodatkowej wody, by wyhodować żywą ścianę roślin, która mogłaby powstrzymać piasek. Plan? Wymusić pomoc nieba. Broń, którą wybrali, ma przyjazną nazwę – sztuczny deszcz, znany również jako zasiewanie chmur. Oto jak to wygląda w praktyce. Każdego lata nad tę część Mongolii Wewnętrznej suną chmury konwekcyjne. Często są słabe, postrzępione i skąpe. Niosą wilgoć, ale niewiele z niej wypada, zanim się rozpadną. Meteorolodzy z lokalnej stacji zalesiania uważnie obserwują radar. Gdy odpowiedni rodzaj chmur przesunie się nad pas docelowy, zespoły na ziemi ładują rakiety i flary drobnymi cząstkami, zwykle kryształami jodku srebra lub specjalnymi solami, i wystrzeliwują je prosto w serce chmury.
Te cząstki działają jak nasiona. Para wodna w chmurze przyczepia się do nich, tworząc kryształy lodu i większe krople, a w miarę jak rosną, zaczyna działać grawitacja. Krople stają się na tyle ciężkie, by spaść, a chmura, która mogła przejść z lekkim zraszaniem, nagle się otwiera. Pada silniej, dłużej i, co najważniejsze, pada dokładnie tam, gdzie chcą. Zasiewanie chmur nie potrafi wywołać deszczu z bezchmurnego nieba i nie może złamać praw fizyki, ale jeśli chmura jest na granicy deszczu, może jej dodać impuls. Na tej pustyni ten impuls to wszystko. Podczas gdy rakiety gonią chmury, inny zespół na ziemi goni wydmy. Pracownicy i maszyny sadzą wytrzymałe trawy i krzewy bezpośrednio w piasku. W niektórych miejscach rozkładają słomiane szachownice, proste kwadratowe siatki przypięte do powierzchni, by spowolnić wiatr i chronić sadzonki. Ciężarówki i ostatnio drony rozsypują nasiona na grzbietach wydm zbyt stromych lub niebezpiecznych, by je zdobywać. Czas ma kluczowe znaczenie, bo jeśli młoda roślina nie dostanie wody w pierwszych sezonach, ginie, a w miejscu takim jak Javaraj nie ma drugich szans. Przez pierwsze kilka lat efekty ledwie były widoczne. Tu i ówdzie kilka samotnych krzewów i cienka linia trawy, ale z okna samolotu pustynia wciąż wyglądała jak blady ocean, ledwie zaznaczony zielenią. Pustynie zmieniają się tak, jak powstały, ziarenko po ziarenku. Sezon po sezonie wzorzec zaczął się jednak przesuwać. Zdjęcia wykonane z tych samych tras lotów zaczęły ujawniać słabe zielone blizny wzdłuż północno-wschodniego brzegu. Kropki połączyły się w smugi, smugi zgęstniały w pasy, a tam, gdzie wcześniej były tylko gołe wydmy, zaczął się pojawiać 200-metrowy korytarz roślinności. Ten nowy pas nie jest bujnym lasem deszczowym i nie musi nim być. Cel nie polega na stworzeniu raju, chodzi o stworzenie odporności. Krzewy i trawy robią coś, czego piasek nie potrafi. Utrzymują się. Korzenie chwytają się podłoża, korony roślin spowalniają wiatr, a piasek, który się porusza, zatrzymuje się zamiast fruwać swobodnie. Zimą śnieg i wilgoć osiadają na roślinach, odżywiając glebę, a wiosną, gdy kiedyś na otwartych stokach przetaczały się burze pyłowe, teraz spotykają zielony próg. Dla ludzi nawietrznych to nie tylko ładny obraz satelitarny. To mniej burz piaskowych zdzierających farbę z samochodów i płuc. To mniej pyłu osadzającego się na uprawach i parapetach. To niewielka, ale rzeczywista zmiana w codziennej przemocy wiatru. Jednak ten wąski pas w Javaraj to tylko jedna część czegoś dużo większego, ponieważ podczas gdy świat kłócił się o zmiany klimatu, Chiny cicho zbudowały największy na Ziemi program modyfikacji pogody. Ukryta maszyna pogodowa Chin. Od połowy XX wieku kraj ten używa samolotów, artylerii i rakiet do zasiewania chmur nad polami dotkniętymi suszą oraz do oczyszczania nieba przed dużymi wydarzeniami.
Z czasem te jednorazowe operacje przekształciły się w stały system. Do lat 20. XXI wieku oficjalne plany zakładały prowadzenie operacji sztucznego deszczu i śniegu na obszarze większym niż 5 500 000 km2, co jest powierzchnią większą niż Indie, wraz z tłumieniem gradu na kolejnym pół milionie kilometrów kwadratowych. W system jest zaangażowanych dziesiątki tysięcy osób, floty samolotów do zasiewania, tysiące wyrzutni rakiet i setki radarów meteorologicznych tworzą sieć, która coraz częściej opiera się na sztucznej inteligencji, by decydować, gdzie i kiedy nacisnąć spust. Czasami system jest wykorzystywany do efektownych akcji: wywołania deszczu przed olimpiadą, oczyszczenia mgły przed paradą narodową, czy zwiększenia zasobów wodnych w zbiorniku dotkniętym suszą. W takich miejscach jak Javaraj służy on do czegoś cichszego, dawania życia na skraju pustyni nieco lepszych szans. Narzędzia stojące za nim rozwijają się bardzo szybko. W 2023 roku na trawiastych równinach Bayan Bulak w Xinjiangu, kolejnym suchym, wysokogórskim regionie, naukowcy wprowadzili zasiewanie chmur w erę dronów. Latały one bezzałogowo przez przechodzące chmury, spalając małe ilości jodku srebra w prądach powietrza wznoszącego się. W ciągu jednego dnia około 1 kilograma tego materiału wyprodukowało szacunkowo 70 tysięcy metrów sześciennych dodatkowego deszczu nad celem, wodę odpowiadającą dziesiątkom olimpijskich basenów wywołaną z chmur, które mogłyby przeminąć obojętnie. Dla ludzi na Ziemi to nie jest statystyka, to trawa tam, gdzie byłby pył. W powrocie do Mongolii Wewnętrznej inny eksperyment posuwa granice jeszcze dalej. Inżynierowie testują naziemne wieże, które ładują powietrze ujemnymi jonami. Zamiast wystrzeliwać chemikalia w chmury, urządzenia te wykorzystują pola elektryczne do zachęcenia mikroskopijnych kropelek do zlepiania się i opadania. W ogromnej sztucznej komorze klimatycznej, w zasadzie wewnętrznym niebie skontrolowanym wiatrem, temperaturą i wilgotnością, naukowcy już wyprodukowali widoczny sztuczny deszcz i śnieg, po prostu włączając system. To nie jest przyszłość każdego burzowego zjawiska i nie oznacza, że cały deszcz będzie inżynierowany, ale wskazuje na świat, w którym niektóre burze przestają być całkowicie naturalne. Oczywiście sztuczny deszcz to tylko jedna część strategii Chin wobec pustyń. Oddalając się od Jawaraju, można zobaczyć zielone pasma wyszywane wzdłuż krawędzi północnych i zachodnich pustyń Chin. Niektóre z nich powstały z nowych lasów, inne z niskich krzewów i krat słomianych, które utrzymują powierzchnię na miejscu. W takich miejscach jak pustynia Kubuki, ogromne farmy solarne współistnieją teraz z wydmami i roślinnością. Panele zapewniają cień piaskowi, spowalniają wiatr i zmniejszają parowanie, podczas gdy trawy i nawet uprawy zakorzeniają się pod nimi. Rośliny stabilizują wydmy, panele zasilają sieć elektryczną, a razem zamieniają pustą ziemię zarówno w źródło energii, jak i biologiczną tarczę.
Innymi słowy, gdy widzisz zdjęcie zielonej chińskiej pustyni, nie widzisz magii. Widzisz warstwy, ogrodzenia i kratki na ziemi, drzewa i trawy powyżej, panele słoneczne rzucające cień, zasiewanie chmur z nieba oraz politykę i pieniądze stojące za tym wszystkim. Łatwo jest spojrzeć na to i powiedzieć: problem rozwiązany. Ale prawda jest bardziej skomplikowana. Cud czy ostrzeżenie? Naukowo rzecz biorąc, zasiewanie chmur działa najlepiej na obrzeżach. Może wzmocnić deszcz z chmur, które już były gotowe do zrzutu wody, ale nawet w najlepiej przebadanych przypadkach wzrost ten wynosi często zaledwie kilka procent. Wartościowy, ale nie cudowny. Pojawia się także kwestia rozliczeń. Atmosfera to system zamknięty. Kiedy zmuszasz krople do spadania nad Jawarem, ta wilgoć nie przemieści się dalej z wiatrem, a na skalę regionu czy kontynentu sztuczny deszcz to bardziej przesuwanie wody niż jej tworzenie. Jak dotąd efekty wydają się niewielkie w porównaniu z naturalnymi wahaniami klimatycznymi, ale w miarę jak Chiny i inne kraje zwiększają swoje programy, meteorolodzy ostrzegają, że musimy śledzić nie tylko miejsca, gdzie spada dodatkowy deszcz, ale też te, gdzie już go nie ma. W Chinach sąsiadujące prowincje oskarżyły się nawzajem o kradzież deszczu przez zasiewanie chmur przed tym, jak burze przekraczają granice. Na arenie międzynarodowej projekty na płaskowyżu tybetańskim, gdzie zaczyna się wiele największych rzek Azji, wzbudziły niepokój w niżej położonych rejonach. Jeśli jeden kraj nauczy się regularnie zniekształcać wzorce opadów nad zlewnią zasilającą połowę kontynentu, co będzie dalej? Są też obawy chemiczne. Jodek srebra jest używany w niewielkich ilościach, a większość badań do tej pory sugeruje niską toksyczność na tym poziomie, ale długoterminowy wpływ ciągłego zasiewania przez dekady jest nadal badany. Modyfikacja pogody to jedna z niewielu technologii, gdzie cały poligon testowy to świat rzeczywisty, a nie ma drugiej planety do ćwiczeń. A do tego należy dodać samą zieleń na pustyni. Sadzenie drzew i krzewów na piasku może się nie udać, jeśli nie jest przeprowadzone ze starannością. Jeśli wybierzesz niewłaściwe gatunki, posadzisz zbyt gęsto lub nie ochronisz młodej roślinności przed wypasem, projekt może się załamać, pozostawiając za sobą martwe drewno i rozczarowanie. W niektórych wczesnych próbach na obrzeżach pustyni Chin części nowo zazielenionych pasów znów się pogorszyły, gdy spadły fundusze lub egzekwowanie zasad. Wiatr przypomniał sobie dawne ścieżki i zaczął niszczyć wykonane prace. W Javari i na terenie Mongolii Wewnętrznej to, co naprawdę widzisz, to przeciąganie liny. Z jednej strony wiatr, ciepło, nadmierny wypas, eksploatacja i stare błędy. Z drugiej strony ogrodzenia, nasiona, panele słoneczne, sztuczny deszcz, zakazy wypasu, drony, sztuczna inteligencja i państwo gotowe rzucać ogromne zasoby na problem przez dekady. Obecnie równowaga się zmieniła. Na poziomie krajowym Chiny raportują, że całkowity obszar aktywnie pustynniejących terenów nie rośnie już i zaczął się kurczyć. Pokrycie lasami wzrosło z około 10% kraju w połowie XX wieku do około 1/4 obecnie.
W niektórych regionach piasek, który kiedyś swobodnie się przemieszczał, teraz jest uwięziony pod korzeniami i cieniem. Na tym 200-kilometrowym pasie na krawędzi pustyni Javaraj zmiana jest widoczna. Od pustych wydm do cienkiego, upartego pasku zieleni, który powstrzymuje przypływ. To cichy cud zbudowany z rakiet, sadzonek i czasu. A jednak te same narzędzia, które to umożliwiły, są częścią czegoś znacznie większego. Zdolności pojedynczego kraju do celowego przekształcania wzorców opadów, krawędzi pustyń, a nawet mikroklimatów na obszarze wielkości kontynentu. To właśnie sprawia, że ta historia jest tak niepokojąca i fascynująca. Z jednej strony to dowód, że nie jesteśmy bezradni. Blizny po nadmiernym wypasie, wylesianiu i złych politykach nie muszą być trwałe. Z wystarczającą cierpliwością, nauką i pieniędzmi nawet martwa krawędź pustyni może zostać popchnięta z powrotem ku życiu. Z drugiej strony to zajawka przyszłości, w której nie tylko dostosowujemy się do pogody, ale ją edytujemy. Zazielenianie pustyni przestaje być cudem i staje się punktem w rządowym planie. Więc oto prawdziwe pytanie. Gdy patrzysz na ten zielony pas w Javari, zasilany sztucznym deszczem nad kiedyś beznadziejną pustynią, czy widzisz błyskotliwy akt odnowy, czy pierwszy rozdział czegoś, czego nie jesteśmy gotowi kontrolować? Czy wykorzystanie sztucznego deszczu przez Chiny to zajawka rozwiązania, którego potrzebujemy, czy ostrzeżenie o tym, jak daleko jesteśmy gotowi ingerować w planetę, by naprawić własne błędy? Daj znać, co myślisz w komentarzach. A jeśli podobało Ci się to głębokie zanurzenie w jeden z najdziwniejszych eksperymentów pogodowych na świecie, nie zapomnij polubić wideo i zasubskrybować. Mamy więcej historii z obrzeży natury, gdzie ludzkie pomysły spotykają się z dzikością, a efekty nigdy nie są takie, jak się spodziewano.